Witam, mówi Urko Ziplon. Jest godzina 16:28, 31 lipiec 2019. No i wreszcie nowy nabytek. Chciałem się pochwalić. Kymco Agility 16+. Może być też Honda. <laughs> Może być Honda. No i to jest właśnie nowy nabytek. Jeszcze sfilmuję później, znaczy się nie dzisiaj, w lepszej rozdzielczości, w 1080, bo teraz jest 720. No i nie wiem, jak tutaj będzie widać. No to jest taki jak Agility City, tylko ma trochę inaczej rozwiązane światło z przodu. Tutaj już ma diody LED, jako światła postojowe. Jest inny licznik niż w Agility City. Zaraz go odpalę, bo kilometry pokazuje dopiero po odpaleniu. No i bardzo wygodny, zrazu z kufrem. <clears throat> Silnik nie jest czarny, znaczy się ta obudowa od strony paska, tylko jest szara. Podobno długo wytrzyma. Tamten chiński Zip Quantum R się rozlatywał, miałem dość. Miałem też wcześniej Kymco Nexon 50 i przejechał 25 tysięcy. Jeszcze by jechał, tylko problem z kołem był, nie było gdzie kupić, bo tam się koronka pękła, a na łożysko to jak założyłem bęben, to pękały łożyska, bo nie pasowało. No i tutaj jest zbiornik, tutaj od razu. Zbiornik jest z przodu, nie pod siedzeniem. Pod siedzeniem tutaj, tu mi się nie chce otwierać, jest akumulator. Nie wiem, czy tu będzie słychać, bo tu jest, tutaj jakiś korek jest i tiry stoją. Tak z daleka zobaczymy, to jest takie coś. To jest taki wstępniaczek. <laughs> Dobra, to patrzymy, ile jest kilometrów. Przekręcamy kluczyk. Już jest na wtrysku. 28 kilometrów ogólnie przejechane. 16:30. Licznik do 140. Tu paliwo pokazuje od razu. Teraz spróbuję odpalić.
Już odpalił, kontrolka zgasła. Nie wiem, czy nawet będzie go słychać, tu jest za duży hałas. Ja sfilmuję w inny dzień lepszym telefonem. Światła się od razu palą. Tak słychać z tłumika. To jest na wtrysku. Nie ma gaźnika już. I ma ten system CBS. Widać z przodu w tarczy hamulcowej są już dwa przewody. Światła się palą tutaj i te diody, tylko tu nie będzie widać. Dobra, zgasimy, niech stygnie, bo na dotarciu. Także teraz zaraz zobaczymy kilometry. 28 kilometrów. No, także to tyle na wstępie. No to co tu jeszcze pokazać? Po 300 będzie trzeba oleje zmieniać, przekładniowy. Tutaj co się znajduje. I olej główny. Tutaj będzie o normie ten motul. Kupiłem SAE 80W90, czyli SAE 90, a tutaj będzie motul wlewany tutaj 10W40 półsyntetyczny. Scooter Gear, tam pisze na tym, że niby do skuterów. Opony Kenda, to dość bardzo dobre opony. No i to jest Agility 16+. No i tu pokazuje 125. Nie 50, tylko 125. Tutaj są jeszcze wloty powietrza. Dobra, to już będzie za długi materiał. I tu też jest napis 125. 9 koni ma. 9 przecinek setne tam jakieś. Także następny film będzie jak będzie na lepszym telefonie, bo tutaj tylko przypadkiem sfilmowałem. Rejestracja Honda. No bo Kymco to prawie Honda. No myślę, że ten się chyba nie będzie rozlatywał. Tu już tyle tych motorów. Jeszcze z przodu i... Także pozdrawiam. Mówił Urko Ziplon. Czołem! <laughs>